Wojna zawsze jest taka sama. Nigdy się nie zmienia. Przynosi straty, lecz ty, właśnie ty, mój widzu, jesteś teraz w stanie przeciwstawić się hejterom. Tylko ty masz tą siłę. Potrzebuję cię. Pokaż mi swą siłę, daj znać, że jesteś. Napisz jakiś komentarz, który udowodni mi, że walczysz dla mnie. Dla nas. Dzień dobry, Call of Duty Modern Warfare. Kolejny odcinek. No i co? Zaczynamy sobie wczytując sobie gierkę. Takie rozpoczęcie sobie zrobiłem nowe, ale no cóż. Na którym to miejscu skończyliśmy? Death from Above. I załatwiamy sobie tych gości. I teraz czeka nas prawdziwa wojna, także przeciwstawmy się hejterom, którzy chcą zniszczyć nasz kanał, naszą reweszczyznę, także obrońmy ją i pokażcie mi też w komentarzu, że jesteście. Herbatka oczywiście zrobiona, także jest spoczko. Mam nadzieję, że również ten wstęp będzie dla was dobry. O tak. Dodatkowo dodam tutaj jakąś muzyczkę, która jest w opisie, możecie sobie dodać, a raczej zobaczyć w opisie tą muzyczkę, którą sobie tutaj dodałem. Bo dodałem tutaj muzykę, która jest jakby bez praw autorskich, ale jest również
To level the church. Do not fire directly on the church.
wymagana, dodana do opisu. Jeżeli chciałby ktoś ją użyć, także może oczywiście jest w opisie ta muzyczka.
Moving right now. Out of the church.
Dobra, tutaj jest
We have armed personnel approaching from the church. Request
koło kościoła jakieś ziomeczki. Ich mamy załatwić? Chyba nie.
The moving vehicle and any personnel around you see.
Dobra, chyba tutaj mamy tych gnojarzy załatwić.
Clear to engage, but do not
Tak jest.
Copy. Smoke 'em.
Cyk, kapi, smoke them. Oh yeah. Fajnie, że kolejny odcineczek jest nagrywany. Zbliżamy się chyba do końca, bo to jest... Nie pamiętam... Końca aktu pierwszego, bo to nie pamiętam już, który to jest odcinek jakby. Dobra, tutaj załatwimy ich z karabinka. Fuck them. Mam nadzieję, że YouTube mi za bardzo nie rozpykselowuje tych rzeczy.
We got a runner here.
Dobra. Uciekł ktoś jeszcze?
Take him out.
No gdzie? Dobra, załatwiamy ich tutaj. Bum!
All right, you got the guy.
Tak jest, załatwiony. Strasznie fajny jest ten motyw, że nikt nas nie może zastrzelić, tylko taki motyw snajpera, że po prostu strzelaj, bo i tak cię nikt nie dorwie, więc możemy sobie tutaj na spokojnie zrobić wszystko.
More enemy personnel. Engage all of those.
O, tutaj jakiś gościu ucieka. Załatwiamy go przy drzewach.
Clean up that signal.
Chyba jest tutaj załatwiony, co?
Dobra, get that person. Chyba jest załatwiony, co? Że tutaj jest jakiś gościu. Uuu, jak poleciał, fajnie. Dobra, nie wiem, czy to jest nasz. Wow, tak, to jest, to nie nasz jest na pewno. Także tutaj załatwiamy, a oni tak fajnie skaczą tutaj sobie, bum. Fajnie, załatwiony również autko ich.
Engage the moving vehicle.
Mam nadzieję, że zrobiliście sobie też coś do jedzenia i że tym razem odcinek wam się kuchnia felek podoba, bo myślę, że dobry zrobiłem. Dobra, nie strzeliłem w nas. Dobra, nie wiem, czy to nasi są. Dobra.
Firing too close to the friendlies.
Oj, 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 prawie bym zestrzelił swoich własnych ziomeczków. No dobra.
Killed our guys there.
O, ktoś tu jeszcze jest, tam autem jedzie sobie. Jakiś ziomeczek. Ale no nie wiem, kto to może być. Cyk. Chyba załatwiony i to nie był nasz, bo tutaj jeżeli tylko trafimy naszego, to może nas tutaj kosztować to tym, że przegramy i zrestartuje mi się misja, a tego bym nie chciał, oczywiście. Cyk. Załatwieni! Pięknie. A jak u was? U mnie jest dość zimno i nawet jak byłem z psem sobie na dworze, to zmarzły mi rączki. A jak u was jest ciepło? Troszkę cieplej niż u mnie, bo chyba u mnie jest 0 stopni. Ale przynajmniej no nie masz takiego śniegu. I mam nadzieję, że już raczej nie będzie, bo nie lubię śnieżycy ani żadnych takich rzeczy związanych ze śniegiem. Nie no, inni ludzie lubią tam, jeżeli jest śnieg i jest zima, ale ja oczywiście nie trawię.
Right there, tracking.
Right there. No to gdzie? Tutaj gdzieś? Tutaj nikogo nie ma. Dobra, strzelimy sobie tutaj od niczego. No dobra. Gun ready. No dobra, ale do czego ja mam tutaj strzelać, ziomeczku? Enemies crossing the field. Oho, a więc tam jesteś. Dobra, załatwiamy go. Tutaj widzę, że biegają sobie, hasają jak te owieczki. Trzeba ich tutaj wyklepać buźkę. Ziomeczkom. Good kill, good kill. You got them. Dobra, załatwiamy ich. Jakoś tutaj próbujemy się przeciwstawiać im, ale no jak widać jesteśmy tu całkiem bezpieczni w samolocie. I myślę, że spoczko. Pamiętajcie klikać sobie dzwoneczek i witam wszystkich nowych na kanale. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i że kanał wam się spodoba. Mam jeszcze różne serie, więc polecam sobie zobaczyć na playlistę, jakie tam mam gry do obejrzenia. Dobra, nie angażuję się.
Crew, do not engage any vehicles traveling on the highway. Those are civilians.
Okej, nie ma sprawy.
Transport at this time. Do not engage Any vehicles on the highway unless cleared to do so.
Bet that guy's pissed. It's a nice truck.
Nah, <laughs> he's scared shitless.
Wildfire, we're marking the vehicles. Confirm you see the beacons.
Roger, we see the beacons.
Okej, tutaj widzę, że jakichś ziomeczków tutaj wygonili z tego autka.
Vehicles with the flashing
Czy tam jest właśnie nasz kapitan Price'ik? No nie wiem, chyba tak. Chyba to jest misja z tym kapitanem Price'em. Ten akt pierwszy chyba jest cały z kapitanem Price'em.
Control, do you see the water
Bo w drugim akcie chyba jest z kimś innym, z tego co pamiętam. I inną postacią gramy.
tower near the intersection? Roger, that's the one. And next to that water tower is a curved road. Do you see that?
Roger that.
Track that road into the next village. You, should be able
Okej, kolejna wioska, co? Więc lecimy dalej, lecimy dalej. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych ziomeczków, którzy będą próbowali nas tutaj zdjąć albo nas załatwić. Tutaj jakiś wehikuł leci.
going away from the highway.
Dobra. Pyk.
Towards the village. Stand by to
Oh yeah, tutaj załatwiliśmy jakiegoś gnojarza, który tutaj próbował coś zrobić, chyba.
Hostiles preparing to ambush partially concealed by the trees.
Whoa! Someone just fired an RPG!
Okej, załatwiony budynek. Od niczego oczywiście ostrzeliwuję te budynki, bo mogą tutaj się kryć te ziomeczki, nasze łobuzy złe, które mogą tutaj zrobić krzywdę naszemu kapitanikowi Price'owi. Ach, nie mogę się naprawdę doczekać na amnezję, bo jestem tak zajarany w tą grę, że szok.
U-shaped building?
Myślę, że będzie spoczko, jeżeli będzie amnezja. O, tutaj czołg trzeba załatwić i zniszczyć. Mam nadzieję, że tym zniszczę te czołgi. Chociaż zobaczymy, jak tutaj jest. Ostrzeliwujmy jeszcze tutaj tych gości wszystkich. Dobra. No enemy personnel. Dobra.
Recalibrate azimuth sweep angle.
Oho, tutaj jeszcze jest jakiś gościu. Dobra, wysadzeni. Wysadzeni, wysadzeni, pięknie, super. Super i świetnie. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, że żyjecie, moi tutaj żołnierze. Mam nadzieję, że wita was tutaj komandor Revest, który żądał was ujawnienia waszej obecności. Pokażcie, że jesteście. Rozwalmy sobie te autka, bo tutaj mogą być ci ziomeczkowie źli. Dobra. Niszczmy te.
Leaving the vehicles and moving on
Dobra.
Keep watching for
Czym się to zmieniało? F-kom. F-kom się zmieniało, dobra.
Crew, go ahead and smoke 'em.
Kogo mam smokem? Kogo mam smokem? Stary.
Clear to engage all of those.
Dobra, widzę, widzę, widzę.
Widzę ziomeczków tutaj.
Clear to engage.
O kurczę, ciężko tutaj zauważyć kogoś, jeżeli bym teraz nie przełączył się na tą trochę czarniejszą perspektywę, zmiana czerni-bieli, no to by było trochę kiepsko, według mnie. I w ogóle bym ich nie widział. Oczywiście przełączam to F-ką, jeżeli ktoś nie wie. Ktoś się tutaj jeszcze ostał, czy nie za bardzo? Chyba już nie za bardzo, co? Nie widzę tutaj jeszcze nikogo. Tutaj ktoś strzela. Dobra, pyk! Pięknie załatwiony wybuch. Kabum. Kabum, kabum. Dobra, załatwiamy tutaj, biegną jeszcze bardziej. O kurczę, ale tutaj jest mega. Nikt nas nie zabije, a możemy sobie spokojnie tutaj w nich strzelać i ostrzeliwać ich z każdego działka, którego mamy do wyboru, a do wyboru mamy trzy, czyli karabin, nie, to nie jest rakieta, tylko działo i z... nie wiem, co to jest w sumie. Bum bumków. Nie wiem, <laughs> jak to nazwać ogólnie. Dobra. O nie, to nasi jest!
5mm in the vicinity of the LZ.
Dobra, myślałem, że cofnie nam questa trochę. Enemies close the field. No gdzie tu? Aha, tu są. Ale nie mam jeszcze do nich dostępu, ziomeczku. Nie mam jeszcze do nich dostępu. Dobra, widzę tutaj ich. Załatwiamy. Pięknie. Ktoś jeszcze? O, jeszcze autko. Jeszcze autko tutaj. Cyk, jak pięknie wybuchają i uciekają. Pięknie. Pięknie, wszyscy załatwieni chyba, co? Tu nic nie widzę za bardzo. Nie. Dobra, tutaj są jakieś gościówy jeszcze. Cyk, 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 cyk.
Friendly helicopters entering the area.
Dobra.
Watch your fire.
Pum. No dawaj, gdzie uciekasz, gdzie uciekasz? O, jak cię wywaliło w kosmos, stary. Pięknie. Tutaj oczywiście są nasi. Na czarno oni tak fajnie poświtują. Jeżeli tak, to na biało. Ale no lepiej zobaczyć ich na czarno, jak tutaj poświtują fajnie. Jeszcze jakiś helikopter czy coś? To chyba są nasi, co? Ale głowy nie daje, czy oni tutaj strzelają do siebie, czy co tutaj się dzieje za bardzo? Nie rozumiem jeszcze. Nie za bardzo tutaj widzę, co się dzieje, ale chyba idą do tego, do tych samolocików i odlatujemy i chyba kolejna misja fajnie załatwiona, fajnie zrobiona tutaj dla naszych przyjaciół tutaj z wojska. No i subcio. Powiedzcie mi też, czy Amnezja jako horror po tej serii będzie wam odpowiadał, bo myślę, że całkiem fajnie będzie zobaczyć, jak ja się boję, chociaż jeszcze nigdy nie nagrałem żadnego horroru na mój kanał, więc to będzie pierwszy horrorek na moim kanale i myślę, że wam się to spodoba. No i co, gdzie lecimy teraz? Czy coś się stało? Aha, koniec misji. Super, kolejny questik zakończony, fajnie.
Heavy fighting continued throughout the night as U.S. Marines continued to push towards the capital city in pursuit of Khaled al-Assad. Sporadic fighting can be heard as the bulk of al-Assad's forces fall back towards the presidential palace.
Command, this is Lieutenant Vasquez. War Pig is en route. We're not missing this party.
O, zaczyna się! Jackson! Halo, halo! I gdzie teraz jesteśmy? Trochę tutaj jaśniej, wiem, że tutaj niebo mi się zepsuło, ale no poszukam jeszcze patcha, który wgrywa na ładniejsze niebo. I powiedzcie mi, czy chcecie takie czarne niebo, czy chcecie, żebym miał jakieś inne takie lepsiejsze niebo, takie bardziej, wiecie, normalniejsze. Ja jeszcze sobie popfiltr leciutko przechyliłem, bo tutaj niektóre rzeczy to ja po prostu nie widzę, bo mi popfiltr zasłania. O, tutaj jest jeszcze jakaś fajna broń. Jeszcze chyba nigdy z niej nie strzelaliśmy, więc można sobie spróbować tutaj. Załatwiamy tych gości sobie, gnojarze, żeby sobie nie myśleli. O, granacik, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. O kurde. Mam nadzieję, że zrobi się cieplej na dworze, bo jest naprawdę zimno, no. A wy teraz macie chyba do szkoły, co? Mimo szkoły mam nadzieję, że zbieracie tutaj jakoś fajnie czas, żeby tutaj mnie oglądać i że nie jest to jakieś trudne dla was. Ale przynajmniej się odstresujecie po szkole, co? A niech to. Dobra, załatwiamy tutaj tych ludzików. O, stary! Dobra, flashbang! Rzucaj! Dobra, jakoś ogłuszyłem ich chyba niektórych, co? Tak jest. Tutaj tego załatwiłem. A, ten jeszcze upadając próbował coś we mnie strzelić. Chociaż tutaj mu się to nie udało, ziomeczkowi. Chyba tutaj coś mu nie poszło. Nie tak jak chciał. Dobra, podrapię się jeszcze po brwiach, bo zawsze jak coś nagrywam, to zaczyna mnie coś swędzieć. Dobra. Tutaj chyba się udajemy. W poprzedniej misji chyba tutaj byliśmy. To jest chyba to samo miasto, chociaż głowy nie daje, wiecie? A jeszcze tutaj nasz czołguś oczywiście jest. Uważajmy na te samochodziki, bo one mogą również wybuchać. Co nie będzie tutaj dość przyjemne, żeby koło nich stać, bo mogę tutaj się wysadzić całkowicie. Dobra. Ajajajajaj. Oczywiście przy tych wybuchniętych możemy sobie stawać ile tutaj wlezie, ile tylko chcemy. Ale no oczywiście wszystko ma swoją jakby... Dobra, załatwiamy tego. O! Z czego ja dostałem? Wyrzutni rakiet jakaś. Oj, oj, oj. Stary, odpocznij.
Second floor. O ty dziadu, lecimy. Nie no, wkurzyłem się na nich. Wkurzyłem się na nich. Piw paw. Dobra, musimy uważać, żeby tutaj nie dostać. Mam nadzieję, że nie dostanę za bardzo. Giń! Co ty sobie w ogóle myślisz? Spadaj! O! Bomba! Znaczy nie bomba, tylko granat. Jesus, mam nadzieję, że mnie prawie nie wysadziło. Uważajmy jeszcze na ten nasz czołg, bo może nas przejechać odruchowo oczywiście. Mimo że należy do naszej jakby kompanii. To i tak... O kurczę, jak to się długo ładuje, ale no siłę ma dobrą. I strzelność też jest całkiem fajna tej brońki. Nie wiem, jak ona się nazywa i nie wiem, gdzie ona tutaj pisze. Dobra, załatwiamy tutaj tego gościa. No szybko, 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 to jest wojna do diaska. Jak mówili tutaj w Max Payne'ie u mnie na serii. Oczywiście polecam Max Payne'ika. Dostaniecie go jakby tutaj na prawo, powinien wam wyskoczyć, jeżeli nie wyłączyliście adnotacji w komputerze. Także kliknijcie sobie na Max Payne'a, jeżeli chcecie go obejrzeć. Dobra, wybuchaj granaciku, bo nie chcę tutaj zginąć łatwo. No kurczę, gdzie ty uciekasz? Gdzie ty lecisz? God damn it. Weź tam strzel tym czołgiem, co? Dobra, wchodzimy tutaj, bo tutaj jest troszkę bezpiecznie. Czy tędy iść? Tędy chyba jest lepiej się przedostać i przebić się przez tą flankę. Dobra, załatwiamy go flashbangiem. Kogoś ogłuszyłem, czy nie za bardzo? A tam jeszcze jest. Ładnie tutaj do nas piłuje, ale zasięg tej broni jest strasznie wyśmienity wręcz. No dobra. Ajajajajajaj. Stary, ten mi od tyłu zeskoczył. Jaki sneaky beaky. Co to jest? No dobra. Dobra, flashbang. Oczywiście zobaczmy na tych gości, którzy tutaj próbują się do mnie dobrać. Dobra. Przeładuj, przeładuj to szybko. Strasznie wolno się to przeładowuje, co mnie boli. Wręcz. Dobra, załatwiamy go. Tutaj kolejny jest. Ale trochę nam uciekł, co? O ty! Jakżeś mnie próbował zaskoczyć, co? No uciekam. Bo mnie tutaj zabijesz zaraz. Kuchnia, felek. No dobra. A nie mamy tutaj... A przepraszam cię, ja myślałem, że nie mam w ogóle tutaj amunicji, bo pisało 0. Bardzo cię przepraszam, stary ziomeczku. Ale no, sorry, nie wiedziałem, że tu nic nie ma. Dobra, załatwiamy tego gościa jeszcze tam. O, o! Wyrzuć ją! Możemy odrzucić również granat im, jeżeli do nas rzucą. Także to jest całkiem fajna rzecz. Dobra. No stary, nie ładuj mi się pod... Aj, aj, aj. Znowu we mnie czymś rzucasz. Zigu, zigu, zik. Aj, aj, aj. Na Teutatesa.
Obelusie, stań się znów Obelixem szybko. Kto oglądał ten świetny film w ogóle, co? I kto powie, z czego to jest? No na pewno większość z was wie, jeżeli oglądaliście, to możecie powiedzieć, z czego to jest film. Dobra. Obelusie na testa stań się Obelixem szybko. Cyk, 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 załatwiamy przez jego ramię. Mam nadzieję, że nie wyskoczy mi tutaj ten health. Dobra, dobra. Grenade, grenade. Szybko uciekaj, uciekaj, przebić się, przebić się tylko. Dobra, dobra. A, akurat tutaj był granat, serio, serio. No nie, no mam nadzieję, że przejdę jeszcze do końca odcinka to zadanie, tę misję. Ale nie chciałbym się trudzić zbytnio z tym. Dobra, macie tutaj granatka, mam nadzieję, że oni też nie mogą tego odrzucić. Cyk. Dobra. Czy tutaj wybuchło, czy nie? Chyba wybuchło. Chociaż nie jestem pewien. Dobra. Turlaj się. O. Szybko, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Schowajmy się za tym czołgiem, bo oczywiście czołg raczej nic nam nie zrobi. A tutaj jeżeli będzie strzelał do nas czołg, do nich czołg, to również nas może ogłuszyć jako no, siła odrzutu, nie? O, odrzuć ten granat, stary. Bum. Fajnie, że tutaj wszystko wybucha. Jak ja lubię takie rzeczy. Normalnie tyle się dzieje na tym ekranie, że szok. Dobra, załatwiamy tutaj tych w tym sklepiku. Czemu oni w ogóle do tego sklepu nie mogą strzelić tym czołgiem, co? Dobra, tu jest nasz, tu jest ich, więc strzelajmy. No, ten gościu w ogóle nawet mnie nie trafił, co jest przykre w sumie dla niego. O, tutaj możemy chodzić z celownikiem, co jest bardzo dla mnie dobre. Tutaj żaden gościu się nie wymknie, jeżeli chodzę z celownikiem. Dobra, tutaj jest gościu. No, trochę mnie trafił, ale trzeba przyznać, że ich dużo załatwiłem. Dobra, rzućmy tam flashbang. Dobra. Cyk. Cyk. Dobrze rzucony flashbang, co? O, przez okno? Dobra, cykens. Cykens pykens. No czemu ten granat w ogóle nie wybuchł? Co, on go odrzucił do mnie? Dobra, rzucaj, giń. O! Nie, nie odrzucaj go do mnie. Tak, jednak go do mnie odrzucił. A niech to, czyli wrogowie też potrafią takie rzeczy co my. Dobra, załatwiamy go. Trochę mi się ręka zatrzęsła i dlatego tak wykołowałem. Dobra, tutaj jeszcze w tym budynku, nie wiem co to za budynek, ale załatwiamy tutaj tych ludzi, ludziksów, żeby sobie nie myśleli, cykens pykens. No nie stawiaj mi się, przez ciebie cię zabiłem. Ty idioto. No dobra, ale miałeś jakąś fajną, ciekawą broń, którą przejąłem. Tobie raczej już nie będzie potrzebna, więc chyba raczej spoko. Jeszcze w tym budynku coś tutaj szumią nam ziomeczki. A niech to. Dobra, załatwmy ich. Przejdziemy tą misję i będziemy kończyć odcinasa, bo w sumie raczej myślę, że wam się spodoba taki odcinek. Dobra, granatka wam tu rzucę od niczego, jakby was tutaj było mało. No tutaj wybiegłaś chyba w ucieczce przed tym granatkiem, co? Tutaj chyba też, ale nie starczyło mi, kurczę, o, teraz mi starczyło.
To nasi czy ich? To ich. Dobra. No niech to. Flashbang. Leć. Dobra, ogłuchli czy nie za bardzo ogłuchli? Ech, przebić się przez to jest naprawdę ciężko. Dobra. Dobra, giń. Kolejny. Wiem, że cały czas mówię dobra, ale tutaj trzeba ich załatwić, żeby sobie tutaj nie myśleli, co? A niech to, no dzięki tym, co zostali naprawdę jakby z mojej drużyny Revesta, Rewczatka, dlatego spoczko, nikt za bardzo już nie dostanie, jeżeli chodzi o to zaproszenia, taki random na Rewczatek, więc no dostać się tam będzie naprawdę ciężko, więc się proszę nie pytać, czy wyślę zaproszenie na Rewczatek, bo raczej nie. A poza tym taka burza tam była, że szok, szok, trochę wstyd, bo w sumie dzieciorki trochę. Ale dobra, nieważne. O nie, teraz pewnie staną się hejty. Ale dobra, nieważne. No, podbijacie mi wyświetlenia i dobrze. Piszcie jak najwięcej tych komentarzy. Super, dzięki wam za to. I disłapki też mi dają wyświetlenia, więc całkiem się cieszę, że mogę je dostać. O, wygnoję, ale zmarnowałem szansę. Dobra. Czy mogę wrzucić tutaj im granatka? Chyba raczej tak. Dobra. Teraz tutaj jest. Na balkoniku. Kiedy spotkamy się na zakręcie, granat się rzuci i zrobi ci zdjęcie. Bęk. Dobra, wejdź tutaj, wskocz tutaj, wskocz tutaj. Siema. No weź się, weź się, gościu. No co za... A, no po prostu nie mogę, jak będę to przechodził teraz od tego momentu. No przynajmniej od tego momentu jest. Tego autobusu, co tam mówiłem o hejterach. Ale dobra. Jest tutaj całkiem spoko. No czemu nie mogę ich przestrzelić, co? Dobra, giń. I teraz ty giń. No w sumie łatwiej jest przez ten autobus ich przestrzelić niż przez resztę tych ich rzeczy, które tutaj sobie zrobili. Dobra, łapcie tutaj granatka. Dobra, niech giń. No co ty rzucasz, no? Spadaj. Bum! Tak jest! Fajnie, pięknie was wysadziło, więc spoczko. Tutaj na balkonie pamiętam, że był jakiś gościu. No, teraz jestem bardziej skapnięty w takich grach i trochę bardziej rozwinięty, że tak powiem. Trochę zwiększyłem poziom trudności, więc gram na weteranie. Dobra, tutaj jakiś gościu się drze, chyba. A niech to. Myślę, że tutaj nie wejdzie, co? Chodźcie, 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 chodźcie. Tutaj nie wiem, czy jest ten gościu, od niczego będę trzymał. Could be a trap. No dobra. O, kto tu jeszcze strzela? Na górze gdzieś? A niech to.
O! O ty gałganie ty! Czyli zasadzka. Ty gnoju. No dobra, mamy cię. Mamy cię, mamy cię. Dobra, tutaj na górze za bardzo nic nie ma, ale wymieniłbym sobie tą broń. Chociaż nie no, nie wymieniłbym tej broni. Z tej bym postrzelał sobie trochę. Bo zawsze to jest coś. Oczywiście lewym shiftem włączam sobie bieg. Gdzie tutaj są moi ziomeczkowie, co? Dobra, tędy poszli. I musimy się udać tam, na prawo, co? Czyli musimy iść tu i tutaj w lewo, co? Ale którędy mamy się tam dostać? Ja za bardzo nie wiem. No tutaj raczej się nie dostaniemy. Tutaj raczej pójdziemy w górę. Tutaj raczej nie. Pójdziemy przez ten balkon, gdzie była tutaj ta zasadzka. No raczej tutaj nie ma tej możliwości, żeby się tutaj dostać. Chociaż żeby oszukać grę? Nie. Za bardzo tutaj się nie da. Tędy musimy iść, dobra. Sorry, nie zczaiłem, bo ja pierwszy raz gram w to Call of Duty, jeżeli ktoś nie wie. I nie wiem, co tutaj za bardzo mamy zrobić. Przez co nie wiem, gdzie też możemy chodzić. Okej, uważajmy na te autka, bo tutaj również mogą wybuchać. Dobra. Giń. Ustrzeliłem cię. Chyba tego drugiego też ustrzeliłem, dobra. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy pięknie. Herbatka zrobiona, napiję się oczywiście wasze zdrówko. No i wlatujemy tutaj. Zobaczmy, czy tutaj ktoś jeszcze przetrwał. Dobra, tutaj go nie ma. Tutaj też żadnego ludka nie ma. Chociaż... Okej, czyli nadchodzą z drogi. No nie, mają jeszcze czołg ich. Co będzie to ciężkie. Mam nadzieję, że tutaj nie strzelą, co?
T-72 behind the building at your 10 o'clock.
Chyba że to jest nasz czołg.
Roger that, Bravo 6.
Nie jestem pewien w sumie.
I got him on thermal. Switching
Czy to jest nasz czołg? Raczej ich, bo oni wychodzą z tego, gdzie był tutaj ich czołg. Dobra, załatwiamy ich. Tutaj kolejny gościu padł. Kolejny teropad w mych dłoniach. Spluwa jest. Aj, o, ale pykło. Świetnie. Dobra. Woohoo, yeah, bitch. Ten jak się w ogóle śmieje na dole jakiś.
Secondaries. Now let's get the hell out of here.
Dobra, ktoś tu cały czas strzela do nas, co? Nie widzę kto, ale chyba został ustrzelony.
So,
Nie jestem pewien. Oh yeah, nasz czołg, co?
Bravo 6, second platoon is moving to rendezvous near your location. What's your status? Over.
Precious cargo is intact and en route.
Okej.
We're almost at Highway 4 and should make visual contact shortly with second platoon.
Get to the sneaking coś tam. Jeszcze trochę minie ten odcinek, bo musimy przejść ten poziom, żeby tutaj móc sobie zapisać, żeby nam się zapisało. Ale to już jest niedługo, praktycznie kończymy ten odcinek. Tutaj przyjeżdża po nas helikopterek, właśnie go słyszę. I będziemy kończyć odcinasa i zwijamy się stąd, słuchajcie. Fajnie. I dwa udane odcinki, myślę, że jest spoczko. Powiedzcie mi, jak wam się podobał.
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw 2-5.
Dobra. Żeby na nas nie wylądował oczywiście.
The task force is moving in to capture Al-Assad.
Dobra.
It's all hands on deck for this one, so get on
I naprawdę fajnie, jeżeli wpadliście na ten odcinek. Naprawdę wszystkich was witam. Witam wszystkich nowych na kanale. Mam nadzieję, że również wam się kanał spodoba. A teraz co? Jaka będzie dla nas misja? Czy już akt drugi? Bo nie jestem tego pewien.
Marines, we have a possible fix on Al-Assad in the capital city. 1st Battalion is en route. Intel gathered by SAS indicates that Al-Assad may have a Russian warhead. Speed is critical. Nest teams have been deployed to the area. Force Recon and Wild Weasel units have taken out most of the air defenses, but Al-Assad's ground forces still pose a serious threat.
Looks like we're rolling in with everything we got. We get Al-Assad, we end this war right here, right now. Lock and load, Marines.
Dobra, ostatnie dorwanie Al-Assada, ale. Zrobimy sobie to w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, moi żołnierze. Także trzymajcie się, dzięki za wasz czas. Trzymajcie się z fartem. Cześć.